Witajcie moje misiaczki, ja jestem Misia, dzisiaj zapraszam Was na krótki odcinek. To jest oczywiście poradnik, mój pierwszy poradnik. Mam nadzieję, że Wam się bardzo, ale to bardzo spodoba. Więc w dzisiejszym poradniku opowiem Wam, jak wrzucać filmy, oczywiście z telefonu, na YouTube. Więc tak, nagrywamy film. Jaki chcemy, może, ale na telefonie jest taka zasada, na tych macie Mobizen, że film nie może trwać więcej niż 15 minut, chyba że... Ale chyba można coś tam zrobić, ale to nie o tym dzisiejszy odcinek, może następny o tym będzie, zobaczymy. I tak, i 15 minut, to jest dosyć dużo. Ja nagrywałam filmy, najwięcej ile nagrałam to 21 minut, ale niestety zapomniałam, że można mniej, więc trochę zawiniłam. To było podczas maratonu z MSP. I właśnie tak. I tutaj jeszcze Wam pokażę. Mamy Mobizen Editor. I tutaj dodajemy nasz film i możemy dodać intro. Tak samo jak ja dodawałam z piana, który się wrzuca. Zaraz Wam pokażę. Ale zacznijmy od naszego poradnika. Więc wchodzimy w galerię. Tutaj mamy różne filmy. Tutaj mamy zawsze filmy, które tutaj mamy z aparatu. A tutaj mamy Mobizen Editing Legends, gdzie robi się intra i zwyczajny Mobizen. Ja na przykład chcę z Mobizena i tutaj mam filmy z piana. Klikam na jakiś film, na przykład ten. I tutaj zakładka dodaj. Tutaj mam taką zakładkę. I tutaj pojawia nam się tytuł i opis. Oczywiście opisu nie musimy dawać i ja nie będę tego filmu wrzucać. I tak, tutaj tytuł, a tutaj opis. Jak już napiszemy, klikamy ten znaczek, tą strzałkę, nie z lewej, tylko z prawej strony, ale ja się cofnę. I jak to się już stanie, to jak napiszemy nasz tytuł, to wtedy włącza nam się YouTube. Ja go muszę włączyć. YouTube. YouTube. I wyskakuje nam takie coś, że się przesyła. I zostało około, ile piszę. I mi się już 24% trwały. Tutaj są moje inne filmy, na przykład The Sims 4.4, tak.
Dobrze, już jestem, zrobiłam małą przerwę. I tutaj przesyła nam się przesyła. I jak już się prześle, to piszę: film został przesłany i wam wyskakuje w wiadomościach. Czyli tutaj. Oj, hopelinka. Pozdrawiam. No i tak, tutaj mamy wszystkie filmy, jakie się przesłało. I tak, to na tyle w dzisiejszym poradniku. Mam nadzieję, że Wam bardzo pomógł. Chociaż chyba większość z Was wiedziała, ale to i dla pomocy. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z naszych kochanych gierek. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa.